Partia zaczęła się od E4 i poszła tutaj Hiszpanka. Obaj zawodnicy właściwie bez zastanowienia odklepali 17 pierwszych posunięć, więc widzicie, jak głębokie jest to przygotowanie topowych zawodników w niektórych wariantach. Więc tutaj oczywiście klasyka, czyli biały przygotowuje się do zagrania D4, będzie chciał tutaj zająć przewagę w przestrzeni, będzie chciał zająć centrum, no a czarny oczywiście będzie się ustawiał, żeby w tym przeszkadzać. No i w partii roszada H3, H3 oczywiście po to, żeby goniec tutaj ze związaniem nie wchodził, no bo ten skoczek z F3 jest bardzo istotny, żeby on wspierał zagranie D4, więc to związanie byłoby wysoce kłopotliwe, dlatego warto wrzucić to H3. No i teraz czarny goniec nie ma co szukać na tej przekątnej, więc idzie sobie po prostu na B7. To jest jak najbardziej spotykany wariant, to wszystko jest bardzo dobrze znane. Goniec F8, D5, biały tutaj zajął przewagę w przestrzeni, no i skoczek na D2 jest bardzo nierobotny, mało tego przeszkadza jeszcze innym figurom, między innymi temu gońcowi z C1, no więc dobrze jest delikwenta zaktywizować. No i skoczek tutaj kicnął sobie finalnie na G3, gdzie oczywiście będzie się szykował do wejścia na F5. Prędzej czy później ten skoczek na F5 się przydaje, no bo oczywiście szczególnie kiedy H6 zostaje zagrane, to tam jakieś ofiary gońca się pojawiają, ale też jeżeli wymusimy zagranie G6, to wtedy czarne pola się osłabiają, no i po tych czarnych polach dalej można atakować. No i w partii H6, no to Duda skoczek H2, no i teraz ten skoczek wchodzi na G4, więc ewidentnie Polak pomalutku pozbywa się tutaj figur przeciwnika ze skrzydła królewskiego. No i wiadomo, że w tym rewirze szachownicy będzie chciał ukąsić. I oczywiście czarny nie może tak po prostu stać w miejscu i nic nie robić, no bo wtedy na pewno skończy się to niedobrze, więc czarny prawidłowo rzeczywiście szuka tej własnej kontry, szuka własnego ataku. No i tutaj czarny podjął decyzję o zagraniu ruchu C6. I na pierwszy rzut oka takie C6 wygląda po prostu idiotycznie, no bo przecież pojawiła się tutaj słabość na D6, więc no podobnie w obronie sycylijskiej, czasami w wariancie Najdorfa ten pion D6 jest słaby, no więc właściwie po co czarny sam z siebie robi sobie problem? Okazuje się, że tutaj na plus dla czarnego działa aktywność tego gońca, bo jest tutaj presja na piona z E4, co jest oczywiście samo w sobie bardzo dobre, a po drugie można momentami przygotowywać zagranie posunięcia D5 i to jest tym plusem, czyli czarny chce przywalić to D5 i wtedy bardzo ładnie się zaktywizuje właśnie na centrum szachownicy, więc tutaj nawet na skrzydło królewskie będzie można później naciskać. No ale Duda tutaj skoczek G4, tak jak widzicie, zawodnicy cały czas mają bardzo dużo czasu na zegarach. No i tutaj nastąpiła wymiana, po czym Duda zdecydował się odbić pionem. To jest bardzo ciekawe podejście, ponieważ dzięki temu, że Duda odbił pionem, to skoczek nie może wejść na F6. Skoczek chciałby wejść na F6, żeby przygotować zagranie D5, no i też żeby zwiększyć presję na E4, ale tutaj, co ciekawe, ze strategicznego punktu widzenia ta pozycja jest już przegrana, bo biały wali G5, no i teraz po wybiciu odbicie gońcem jest tutaj zacne związanie, zaraz skoczek H4, hetman F3, jeszcze ta presja na F6 zostanie zwiększona, więc to wygląda tutaj jak najbardziej no wygrana, dobra, to może za dużo powiedziane, ale naprawdę duża, duża przewaga. No, biały ma turbo prosty plan, jest fajna presja na D6, fajna presja na króla, więc dwa problemy w obozie czarnego, a jak ktoś ma dwa problemy, to zazwyczaj ciężko jest się już wybronić. No ale muszę powiedzieć, że Maghsoodloo bardzo precyzyjnie tutaj gra, ponieważ skoro z tej strony skoczka się nie da wrzucić do akcji, no to wrzuca go z tej strony. No i tutaj oczywiście plan czarnego jest taki, żeby capnąć gońca z B3, no i wtedy już D5 jak najbardziej będzie można zagrać. W związku z tym biały zdecydował się wejść tutaj gońcem, no i doszło do takiej wymiany. Tutaj szczerze mówiąc, ja bardziej byłem fanem pomysłu, żeby wybijać hetmanem, ponieważ jednak ten pion D6 zostaje długoterminowo słaby, choć tutaj problem jest taki, że ten skoczek sobie przejdzie na B6. Nie można zagrać goniec E3, żeby zaradzić temu wejściu na B6, no bo oczywiście straci się piona z B2, więc to jest kłopotliwa sytuacja. Także tutaj no ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, jak to zwykle w życiu i w szachach bywa. No potem skoczek A4, chyba należałoby tak troszeczkę koślawo wieżą na D1 wejść, ewentualnie skoczkiem na F5, żeby tutaj po skoczku B6 sobie po prostu tym hetmanem wjechać na B7. No bo teraz oczywiście wieża E7 nie jest możliwe, więc można tutaj próbować poddymić i później goniec E3 z presją na tego skoczka z B6. Także Jak widzicie, komputerek nie jest fanem tego podejścia, ale wydaje mi się, że tutaj był niezły potencjał na poddymienie w tej pozycji. Ciekawe, czy Duda liczył ten wariant. No dobra, więc w partii mamy wybicie, odbicie pionem i E4. Bardzo ryzykowne podejście pana Parhama, ponieważ ten pion z E4 jest bardzo osłabiony. Przykładowo, łatwo sobie wyobrazić, że ten skoczek zostanie zaraz skasowany, no i później biały piona z E4 zdobywa. Natomiast na taktyce, co ciekawe, wszystko się tutaj idealnie trzyma. No bo ten skoczek może wjechać na D3, później hetman na H4 i nagle okazuje się, że czarny ma naprawdę piękną aktywność, no i ten pion G4 jest słabością. Więc nie jest łatwo udowodnić, że ten pion E4 jest słaby. Nie ma prostego sposobu, żeby go zaatakować. Tak samo chciałoby się zagrać B4, nie? Po prostu wygonić tego skoczka, no i później zdobyć piona. No ale wtedy skoczek idzie na A4. No i tego piona z C3 elegancko atakuje. Później wieża C8, nawet hetman C7, jeśli zajdzie taka potrzeba. No i co z tego, że pion z E4 zostanie stracony, skoro pion z C3 zostanie capnięty. I tutaj bicie na E4 oczywiście nie działa, no bo wchodzi taki klasyczny motyw widełkowy. W związku z tym po E4 Duda zdecydował się na wieża E3. Bardzo roztropne podejście, bo teraz skoczek D3 nie będzie stępem, nie będzie z atakiem na wieżę, a dodatkowo po B4 skoczek A4, pion C3 jest broniony. Więc tutaj pojawiają się jakieś dodatkowe możliwości, żeby rzeczywiście tym pionem z E4 się zainteresować. No to w partii wieża C8, hetman E2, więc presja na E4 zostaje zwiększona, no ale przeciwnik wieża E5 i kontruje tutaj na pionku D5. Duda wybił na E4, przeciwnik wybił na D5, goniec D2, oczywiście trzeba zakończyć rozwój. No i tutaj nastąpiło wybicie, a później wieża E5. I tutaj okazuje się, że tego piona zdobyć nie można, no bo oczywiście wiąże się to ze stratą gońca, więc coś takiego nie wchodzi w grę. I faktem jest, że Maghsoodloo został tutaj z jedną słabością, ale naprawdę ciężko jest tutaj w jakikolwiek taki oczywisty sposób ukąsić. Ja tutaj byłem fanem pomysłu hetman D3, żeby oczywiście zejść ze związania. No i chcemy tę wieżę przestawić tutaj, żeby później zagrać goniec F4, no i oczywiście zaatakować tego piona z D6, więc to wygląda najlepiej. No oczywiście przeciwnik za ten czas no, zagra w ten sposób, żeby tego gońca zaktywizować, no ale dalej jest tutaj izolak na D5, jest to z całą pewnością jakiś tam atucik, no i będzie można wokół tego grać.
Wiadomo, że przy precyzyjnej defensywie, no to na jednej słabości się czarny wybroni, ale lepszy ryc niż nic. W partii natomiast poszło A4, no i tutaj Parham wybił i zagrał wieża C4. No i teraz Duda no musi kontrować, bo inaczej po prostu straci pionka za darmochę, tak? Tego pionka z A4. No i poszło hetman B7, no i w partii wybicie, odbicie, wybicie, odbicie na A6, hetman B8, no i tutaj partia zakończyła się remisikiem. A co u Wojtaszka? W ogóle zabawna sytuacja, bo Maghsoodloo był tak dobrze przygotowany do tej partii i po tym jak skończyła mu się teoria, to grał tak precyzyjnie, że wykręcił dokładność 99,5, więc dosłownie Duda się zmierzył ze Stockfishem, także dobrze, że ten remis został ugrany, widzowie. Natomiast Wojtaszek zdecydował się na swój ukochany debiut, czyli partię katalońską, którą ostro katuje od wielu, wielu lat. No i tutaj przeciwnik przywalił szybkim C5. Rzeczywiście muszę wam powiedzieć, że osobiście nie przepadam za tymi pozycjami, no bo tutaj najczęściej dochodzi do takiej sytuacji, że te piony po prostu masowo się wymieniają i autentycznie ciężko jest cisnąć jakoś na wygraną. No ale Wojtaszek w tych pozycjach jest oczywiście fenomenalnie przygotowany, więc jest ciężko, ale da się. No i w partii wybicie, tutaj czarny zbił na C4, no i biały oczywiście gra teraz bez pionka, ale ma delikatny atut pod postacią gońca z G2. No bo jednak ten goniec z G2 zawsze będzie działał naprawdę agresywnie, a z tym gońcem C8 to jeszcze się trzeba nagimnastykować, żeby on wkroczył do akcji. W partii H3 i goniec D7, po czym wieża D1 i wieża C1. No tutaj czarny nie dał się sprowokować. Przyznam, że liczyłem, że w jakiś koślawy sposób czarny będzie próbował tego piona na siłę zabezpieczyć, wiecie, jakieś skoczek K5 czy jakieś B5 w którymś momencie, żeby trzymać przewagę pionka. No ale Dominguez stwierdził, że tutaj nie ma co świrować i najlepiej tego pionka oddać. No i tutaj doszło do takiej sytuacji. Biały rzeczywiście przejął linię C, więc tylko czekać, aż biały wjedzie na C7. No i w końcóweczce mogą być grubsze problemy po stronie czarnego. No to jest w partii wybicie, odbicie i B5. I tutaj Zaczęły się problemy Polaka. No bo chciałoby się, oczywiście trzeba bronić gońca, więc chciałoby się odejść tym hetmanem na C3, no ale no, bicia na A2 to się oczywiście nie boimy, bo bicie na G7, no ale tutaj o dziwo goniec B4 jest bardzo nieprzyjemne. No bo trochę mamy ograniczone pole manewru, żeby tego gońca w ogóle pilnować, tak? No i tutaj gubi się koordynacja wśród figur białego, więc to tak nie bardzo. Więc Wojtaszek postanowił tutaj skontrować, dostał B4 i tutaj zaczęło mi się podobać. No bo patrzcie, ten pion B4 no teoretycznie jest wysoko ustawiony, tak agresywnie ustawiony, no ale z drugiej strony... jest to słabość, prawda? On jest atakowany. Łatwo sobie wyobrazić, że w końcówce będą problemy. No niestety Dominguez zagrał tutaj idealnie, goniec B5, no i Wojtaszek powinien wjeżdżać na C7. Powinien wjeżdżać na C7, żeby tam ukąsić i wtedy goniec podwisa i tym pionem A7 się można zainteresować, wiadomo. Natomiast w partii hetman E4 i hetman E4 jest zbyt pasywnym podejściem, no bo poleciał pionek i faktycznie poszło hetman B7 z widełkami na oba gońce, no z tym, że tutaj można w ten sposób zagrać. Wieża D1, hetman A4, B3, no i okazuje się, że wszystko co do tempa się zgodziło czarnemu, no i czarny tutaj wychodzi z pionem więcej. I faktycznie jest pion przewagi, no ale z drugiej strony są różnopolowe gońce i tutaj stosunkowo łatwo jest się bronić, no bo właściwie Wojtaszek ma tylko jedną słabość, tak? Czyli problemem jest ten pion z F2, no więc wystarczy, że biały będzie tutaj go hetmanem zawsze pilnował, hetmanem i królem oczywiście, no i jeżeli tego piona nie straci, no to wszystko jest ok. No i rzeczywiście tutaj Wojtaszek bronił się przez kolejne 45 posunięć, ale idealnie się tutaj wybronił. Finalnie w ogóle oddał kolejnego pionka, wymieniając hetmany jednocześnie i ustawił taką twierdzę, bo tutaj wszystkie te trzy piony są zablokowane po białych polach, więc czarny nie ma jak się przebić. No a goniec do końca świata będzie bronił tego pionka z B3, więc każdy z moich widzów byłby w stanie to zremisować z Dominguezem ranking 2739, no bo wystarczy nie podwalić tego gońca.
Więc chodzicie po tej przekątnej, żeby bronić pionka i tego po prostu nie da się wypuścić. Muszę wam powiedzieć, że nie brakuje niespodzianek w Pucharze Świata. To mi się bardzo podoba, że ci zawodnicy 2750 plus są zmuszeni w tym turnieju, żeby walczyć z arcymistrzami po 2550, 2600, 2650, bo okazuje się, że jak te Wesley So, Aroniany, MVL i tak dalej, jeżeli oni grają między sobą, to trzymają rzeczywiście ten potężny ranking, a jak im przyjdzie grać z jakimiś arcymistrzami po 2600, to już się zaczynają schodki. No i tutaj spora niespodzianka, no bo Wesley So przewalił z jakimś leszczykiem Saraną 2680 i to muszę powiedzieć, że Sarana naprawdę pięknie tutaj przysadził. Nastąpiło bicie na C1 i skoczek G4, co nie jest najdokładniejszym podejściem. Lepsze było skoczek D7, żeby odciąć całkowicie tego skoczka z A4 i wtedy delikwentem można się zainteresować. Natomiast tutaj hetman F5, skoczek się wrócił, no to widać, że nie było to najlepsze podejście. W partii skoczek C5, no i Sarana w ogóle wymyślił, że walnie tutaj agresywnym podejściem, czyli H5. I okazuje się, że no nie bardzo można tego pionka capnąć, no bo teraz bicie, odbicie i widły. No i po prostu strata skoczka. Więc w partii nastąpiło B4, no a teraz ten pionek pomaszerował dalej. Skoczek F1, G6, wygonienie hetmana i bęc. Już tutaj widać, że goniec bije G2 wisi w powietrzu, no bo jak król odbije, to widły, więc są problemy. No i Wesley So zdecydował się wziąć pionka, no ale tutaj Sarana coś pięknego wyliczył. Skoczek F4 i poskoczek C7, genialne H3. Okazuje się, że tej wieży zbić nie można, bo szach, ale nie po to, żeby zbić wieżę, tylko po to, żeby dać mata. Urocze. Więc w partii skoczek G3, no a teraz Sarana po prostu zbił. No i jeżeli nastąpi bicie na E8, to skoczek H3 z matem. Zabawne. Więc w partii poszło bicie na A8, ale Sarana tego skoczka po prostu olewa i gra D3. I okazuje się, że nie ma obrony przed D2 i wieża E1 to kończy partię. Więc Wesley So przewalił tutaj białymi, no i jutro czarnymi musi wygrać, żeby doprowadzić do dogrywek. I niespodzianek ciąg dalszy, bo też Carlsen przewalił pierwszą partię z Vincentem Keymerem, także autentycznie topowi zawodnicy nie mają lekko.